A więc witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i w kolejnym odcinku z Five Nights at Freddy's Sister Location. Jak widzicie, to jest zlepka moich nieudanych momentów z przechodzenia nocy czwartej, której szczerze nienawidzę. Tak jak pewnie słychać po moim głosie. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i suba za ten odcinek. No i tak jak obiecałem, że dokończę FNAFy, to tak właśnie dotrzymuję teraz tę obietnicę. Zaczynam od Sister Location. W FNAFie 4 jeszcze chyba coś tam nam zostało i na pewno FNAF 6, no i na live'ach skończenie tego Security Breacha od nowa. I tam już trochę poprzechodziliśmy. No i jeszcze troszeczkę mi zostało w Help Wanted 2, no i jeden piekielny poziom w Help Wanted 1, o ile się na to zdecyduję. Więc oglądajcie ten pierdolnik. I wszystko wyglądało tak samo aż do czasu.
Jest! Boże, w końcu mi się udało. W końcu. Nie zniósłbym jeszcze jednej tury, nie?
As the moon rises, so also rises the tension between sworn lovers.
Boże. O, ta cutscenka znowu. Już zapomniałem, że były cutscenki po tych nocach. Ostatni odcinek to był
Clara is not my baby.
Vlad, you suck.
z rok temu chyba.
Wait, was that a vampire joke?
Ale mówiłem, że do tego wrócę i dotrzymałem słowa.
That was so lame, Clara.
Ale ja pierdzielę.
Like I haven't heard that a million times.
Okay, well, how's this?
Jezu Chryste, ile ja
I'm taking the car.
The joke's on you, it's a rental.
nad tym siedziałem, to po prostu...
Well, the joke's on you. I set the thermostat to 90 before I left.
Szkoda gadać. Mam nadzieję, że zostawisz za to łapkę w górę
Good, I like it warm.
Good, because I also set the house on fire!
oraz suba i będziesz czekał na odcinek z nocy piątej, bo naprawdę...
How will it all end? The passion, the tension, the intrigue.
No, chyba słychać po moim głosie, że mam przetyrany głos już od tej nocy.
Tune in tomorrow for the exciting conclusion.
Jezu, w końcu. O.